Święta Wielkiej Nocy to bardzo ważny czas dla wszystkich chrześcijan. Wydarzenie to upamiętnia mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Przygotowania do tego wielkiego duchowego przeżywania rozpoczynają się już wraz z początkiem Wielkiego Postu. Świętom tym towarzyszą piękne, symboliczne wielkanocne zwyczaje, w pokazie których można było uczestniczyć w kościerskiej strzelnicy.
Palmy, baranki i e, śledzie stanowią jakby namiastki tego, co nas już wkrótce czeka. Przygotowujemy naszych odbiorców do świąt Wielkiej Nocy, do wielkiego przeżywania, a najpierw słuchają pieśni pasyjnych i wielkanocnych.
O oprawę muzyczną wydarzenia zadbał kościerski chór Wyjdź na światło, który wykonując pieśni pasyjne wprowadził gości w podniosły klimat świąt Wielkiej Nocy. Zespół powstał przeszło osiemnaście lat temu. Jego członków połączyła wspólna pasja do muzyki i śpiewania. Obecnie składa się z dwunastu osób, a usłyszeć go można w trzecią niedzielę miesiąca.
Generalnie to śpiewamy już teraz tylko raz w miesiącu u sióstr Niepokalanek na mszy o piętnastej, zawsze w trzecią e, niedzielę miesiąca. Jest tam wtedy taka msza dla e, rodzin z osobami niepełnosprawnymi. No jest nam tam bardzo miło, powiedziałabym, jest tam rodzinna atmosfera, taką lubimy.
I tak wśród wielu zastawionych stołów na kościerskiej strzelnicy odnaleźć można było między innymi stanowisko z własnoręcznie wykonywanymi palmami.
Na pewno y, powinny być to bazie, tak? Bukszpan jest naszym takim zielonym, który jest takim no bardzo fajnym, tak? Bo on długo trzyma. No i teraz przyszły jeszcze tuje, więc one są tak jakby nowe, ale też bardzo fajne, bo też długo trzymają, tak? No i dużo trzeba krepy, bibuły, żeby zrobić kwiatki. No i oczywiście barwy muszą być wielkanocne. Pomarańczowe, żółte, tak, czerwone, niebieski.
Nie sposób wyobrazić sobie Wielkiej Nocy bez wypieków. Nie inaczej było w strzelnicy, gdzie pani Karolina Bober zaprezentowała sztukę pieczenia w przedwojennych, tradycyjnych formach.
A my dzisiaj wypieczemy, słuchajcie, takie baranki, potem możemy je udekorować. To były bardziej dekoracyjne, drożdżowe, proszkowe były inne. Ciasto jest takie otwierane, takie foremki są otwierane i się lepiej wypieka. Ja wolę takie drożdżowe, bo wtedy wiadomo, że dziecko doniesie do domu. Jest trochę twardsze i bardziej dekoracyjne i będzie leżało dłużej.
Prace wykonane przez Karolinę Bober można podziwiać na wystawie Zasmakuj w formie do trzydziestego pierwszego grudnia w Muzeum Kultury Ludowej Pomorza Środkowego w Swołowie koło Słupska.